Okazało się, że rozmawiam z demonem. Naprawdę z demonem. A on zaczął bluzgać, zaczął opowiadać różne rzeczy. Zaczął opowiadać, że oddał swoje życie jakiemuś demonowi, którego imienia na szczęście nie pamiętam. I pamiętam, jak wielu ludzi, wielu ludzi, którzy nie byli nawróceni, się temu przysłuchiwało. I, i stała się niesamowita rzecz. Oni zaczęli bronić Chrystusa. Oni zaczęli bronić Pana Boga, a nie ja. Mówili, przestań, wersja chrześcijańska. Przestań się odzywać. Zamknij się. Co ty mówisz, głupcze? Jezus naprawdę jest Bogiem. Jezus umarł za nasze grzechy. Już bredzisz, skończ gadać. Mówili do mnie, Sławek, przestań z nim gadać, bo to nie ma sensu. To była rozmowa z demonem, z którym rozmawiali grzesznicy. Grzesznicy na temat tego, że Jezus jest Bogiem. Wymyśl coś naprawdę szalonego. Wymyśl coś naprawdę niesamowitego. Nie powielaj form. Nie powielaj form. Dlatego, że w Krakowie zadziała coś, co jeszcze nigdzie nie zadziałało. Wiecie, boimy się czasami eksperymentować. Ludzie typu Saul boją się eksperymentować. Wolą siedzieć pod drzewem i obserwować. No znowu ci nie wyszło. Ile ludzi było na ewangelizacji? Wcale. No widzisz, taka ewangelizacja nie ma sensu. Powiem wam, że jak takie rzeczy słyszę, to walczę o swoje chrześcijaństwo. To walczę o swoje chrześcijaństwo. Jonatan i Saul mieli jedną wspólną rzecz. Mieli jedną wspólną rzecz. Mieli miecz i włócznię. I niesamowitą rzecz powiedział Jonatan. Powiedział, gdyż Panu nie trudno wybawić przez wielu, czy przez zero przecinek jeden procent populacji w tym kraju. Urodziłeś się w czasie, w którym się urodziłeś, aby zmieniać ten kraj. Dziesięć lat temu nie było takich konferencji. Dziesięć lat temu nikt nie rzucał młodym ludziom takich wyzwań. Dzisiaj jesteś szczęśliwcem, który słyszy kazania, który słyszy przesłania bez ściemy. Bez ściemy. Zrób z tym coś. Zrób z tym coś. Dlatego, że Bogu, że Bogu jest nietrudno wybawić przez wielu czy przez niewielu. Może jesteś jedyną osobą w swoim mieście, w swojej szkole, w swojej klasie. To jest słowo dla ciebie. Trzymaj to słowo bardzo mocno. I wiedz o tym, że Bóg jest Bogiem, który ma moc zadziałać przez niewielu.
Przez niewielu. Wszystko, co się rodzi, rodzi się od malutkiej grupy ludzi, od dwóch osób, od trzech osób. Ale zaczyna zmieniać rzeczywistość. Ja chciałbym mieć takich przyjaciół mnóstwo, jak ten Giermek, który powiedział, pójdę za tobą wszędzie. Pójdę za tobą wszędzie. Cokolwiek każesz, ja pójdę za tobą wszędzie. Bóg nie potrzebuje ludzi, którzy mają ciągle swoje filozofie. Bóg potrzebuje ludzi, którzy się podłączą do czegoś, co będzie naprawdę zmieniać świat. I wtedy, kiedy Jonatan i jego giermek zaatakowali, wycięli w pień dwadzieścia osób, wtedy powstało trzęsienie ziemi. Wtedy Bóg zadziałał przez trzęsienie ziemi. Wielu z nas myśli, Panie, ja to zrobię, ale daj mi jakiś znak, uczyń coś, spowoduj jakiś przełom i ja wtedy się w to zaangażuję. Kiedy wychodzisz, kiedy robisz krok wiary, kiedy robisz krok wiary, kiedy wychodzisz z miejsca bezpieczeństwa, kiedy wychodzisz z wygodnego miejsca, aby z płaczem podjąć się Bożego działania, aby podjąć się Bożej woli, to w tym momencie Bóg zaczyna się do ciebie przyznawać. To ty musisz postawić pierwszy krok. To ty musisz zrobić pierwszy krok, a nie czekać, aż Bóg zrobi pierwszy krok dla ciebie. Przestań być człowiekiem, który myśli tylko o sobie. Zacznij być człowiekiem, który zacznie żyć dla innych. Który zacznie zdobywać swoich przyjaciół dla Chrystusa. Jeśli by każdy z nas, każdy z nas w tym roku przyprowadził jedną osobę do Chrystusa, to konferencja Radykalni będzie mieć siedemset osiem, tysiąc czterysta osiemdziesiąt cztery osoby. Coś w tym stylu. Okej, tysiąc czterysta. tysiąc czterysta osób. Jedna osoba. Dwie osoby, dwa tysiące sto. Trzy osoby, dwa tysiące osiemset. Cztery osoby, czy pięć osób, około czterech tysięcy. Marzę o konferencji młodzieżowej, która będzie liczyła cztery tysiące ludzi. Jeśli Bóg coś wlał w twoje serce wczoraj, jeśli Bóg coś wlał w twoje serce dzisiaj, to chciałbym, abyś szybko, tak samo szybko, jak ludzie, którzy wybiegali, którzy wybiegali po płyty, po kasety, A jeśli chcesz zrobić coś dla Boga w tym roku, coś wyjątkowego, zrobić coś, czego nikt jeszcze nie robił, przejść przez swój strach, to zapraszam cię, wyjdź do przodu, ale zrób to bardzo szybko, aby stać się człowiekiem przełomu. Zrób to bardzo szybko, tak samo jak ludzie, którzy biegli po płyty, tak samo jak ludzie, którzy biegli po koszulki. To jest coś więcej, to jest coś więcej. Biegniesz po swoje przeznaczenie, biegniesz po życie, które jest pełne przełomu, które jest pełne fascynacji. Wyleczmy się z nudnego chrześcijaństwa, wyleczmy się z języka, którego nikt nie rozumie. Wyjdźmy do grzeszników, wyjdźmy do ludzi, którzy potrzebują Chrystusa. Biegnij do przodu, idź do przodu, idź do przodu, aby zdobywać ten kraj dla Chrystusa. Aby być jak Jonatan, który wyjdzie i będzie przemieniał rzeczywistość, który wyjdzie i będzie zmieniał ten świat. Polska należy do Chrystusa wcześniej czy później. Amen! Ty jesteś tym człowiekiem, który jest w stanie to zmienić. Ty jesteś tym człowiekiem, który jest w stanie to zmienić. Bez względu na to, ile masz lat. Bez względu na to, jak jesteś mały, jak jesteś duży, ile masz talentów. Ty jesteś człowiekiem, którego Bóg zrodził na ten czas. Zacznijmy się wspólnie modlić. Panie Jezu, wołamy do Ciebie o odwagę w naszym życiu. Nie będziemy się cofać, ale będziemy szli do przodu, aby zdobywać naszych przyjaciół dla Chrystusa. I przyprowadzimy ich tutaj za rok, aby było tysiąc czterysta osób. Boże, pomóż nam być odważnym. Panie, usuń wszelki strach. Oddaję Ci wszystko. Możesz użyć absolutnie wszystkiego w moim życiu. Użyj mnie w potężny sposób. Jestem do Twojej dyspozycji. Wszystko, co mam, poddaję Tobie. Bez względu na cenę. Będę Twoim wojownikiem. Będę Twoim Jonatanem. Będę Twoim Gierkiem, aby zmieniać świat. Panie, błogosław tych ludzi. Błogosław, Panie, tych rewolucjonistów. Błogosław ludzi, którzy spowodują, że przebudzenie przyjdzie do tego kraju. Całe niebo wierzy w Ciebie. Całe niebo wierzy w Ciebie. Całe niebo Ci kibicuje, aby oglądać przełom. Aby oglądać przełom w tym kraju. Amen! Podnieśmy głos dla Boga. Amen! Halleluja! Halleluja! Halleluja!
A teraz idź i bądź niebezpieczny. Bądź niebezpieczny. Bądź niebezpieczny. Podejmij Bożą przygodę. Bóg w, tych radyk- w czasie tych radykalnych wlał w twoje serce marzenia. Nie wypuść ich ani przez chwilę. Módl się o nie, walcz o nie i zacznij być radykalny. Przestań myśleć o tym, co mówią inni ludzie. Jeśli nie ty, to kto? Jeśli nie teraz, to kiedy? Niech Bóg cię użyje. Niech Bóg was błogosławi. Wow! Wiecie, wiecie jaki to jest widok? Wiecie, jaki to jest widok? Oglądać setki młodych ludzi, pełnych pasji, pełnych oddania, pełnych gotowości, aby zmieniać świat? Wow! Amen! Amen! Niech was Bóg błogosławi i niech duch odwagi będzie wylany na was w potężny sposób. Amen. Amen. Dzięki bardzo.
Podziękujmy Sławkowi za niesamowite słowo.